Pokarm kobiecy ma unikalny skład. Zmienia się ten skład w czasie, a jest różny u kobiet, które urodziły wcześniaków, jest różny u kobiet, które urodziły kobiety, które urodziły niemowlęta o czasie. Zmienia się w ciągu jednego karmienia, to znaczy inny jest na inny ma skład na początku karmienia, inny ma skład pod koniec karmienia. Może się zmieniać skład w ciągu doby, czyli mleko na przykład popołudniowe jest inne niż mleko wieczorne i poranne. A co więcej, najnowsze badania pokazują, że skład mleka może być też zależny od tego, czy mama karmi chłopczyka, czy karmi dziewczynkę.
Badania akurat ostatnich dwóch lat wykazały, że rzeczywiście pokarm matki, na razie wiemy, no w pewnych geograficznych regionach, no te badania były przeprowadzone w Afryce, no to mleko było, miało inny skład, zawartość tłuszczy w przypadku, kiedy było potomstwo płci męskiej i inne, kiedy było potomstwo płci żeńskiej. Również ta zawartość w tłuszcz była inna w momencie, kiedy matka była niedożywiona w czasie ciąży. Ale tutaj chciałem jeszcze nawiązać do tego, o czym pani wspomniała, że w czasie to mleko ma inny skład i to już wiemy od bardzo dawna, ale chciałbym tutaj na to zwrócić uwagę, że to pierwsze mleko, które nazywamy mlekiem, nazywamy siarą, ma no, dużą, większą zawartość białka, w tym białek, które mają nie tylko rolę odżywczą, ale również mają rolę przeciwzapalną. Tutaj głównie mamy na myśli immunoglobulinę, zwłaszcza immunoglobulinę A i laktoferynę. Stąd nawet czasami krótki okres karmienia piersią, ale w tych pierwszych tygodniach życia po urodzeniu ma ogromne znaczenie, bo wtedy ten noworodek, nie nawet niemowlę, ale noworodek w pierwszych trzydziestu dniach życia otrzymuje bardzo dużą ilość białek, które chronią później i wzmacniają jego układ odpornościowy.
Bardzo trudno jest, jest ocenić dokładnie skład mleka, ponieważ osoba, która bada, bada ten skład mleka, na dobrą sprawę musiałaby być z, z mamą dwadzieścia cztery godziny na dobę i pobierać w danym momencie próbkę mleka do analiz, więc bardzo często wykonuje się te analizy po prostu na, na mleku, które jest próbką uśrednioną i wtedy już nie możemy już takich precyzyjnych informacji wyciągać. Ale rzeczywiście um, okazuje się, że Że mleko kobiece jest takim tajemniczym, taj, takim tajemniczym i cudownym produktem, który przynosi nam coraz to nowe informacje o swoim składzie, o wpływie, o zawartości poszczególnych składników na, na funkcjonowanie organizmu, na, na, na rozwój, na inteligencję w przyszłości. A więc jest to, jest to jedyny unikalny pokarm, którego nikt w stanie nie jest, nic w stanie nie jest zastąpić.